Dziesięć minut życia. Franciszkańskie rozważanie Słowa Bożego. Wszechmogący, wiekuisty, sprawiedliwy i miłosierny Boże, daj nam, nędznym, czynić dla Ciebie to, o czym wiemy, że tego chcesz, i chcieć zawsze tego, co się Tobie podoba, abyśmy wewnętrznie oczyszczeni, wewnętrznie oświeceni i rozpaleni ogniem Ducha Świętego mogli iść śladami umiłowanego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, i dojść do Ciebie, Najwyższy, jedynie dzięki Twej łasce, który żyjesz i królujesz i odbierasz hołd w doskonałej Trójcy i prostej jedności, Bóg Wszechmogący przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział drugi, wersety od dwudziestego drugiego do czterdziestego. Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu.
Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już osiemdziesiąty czwarty rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
Żyjemy w czasach natłoku informacji. Nawet jedno przeskrolowanie Facebooka, Instagrama czy Twittera dostarcza nam tak dużą ilość wiadomości, że zazwyczaj zatrzymujemy się na samych nagłówkach. Dodatkowo coraz częściej można natrafić na tak zwane clickbaity bądź fake newsy. To wszystko sprawia, że staliśmy się bardziej podejrzliwi. Mamy wewnętrzną potrzebę upewnienia się, że autor wpisu podaje prawdziwe informacje, a nie wyssane z palca bzdury. Jesteśmy również bardziej podejrzliwi w innych dziedzinach życia. Coraz częściej w opinii publicznej naukowym jest to, co można zmierzyć, zważyć, podać za pomocą statystyk. I choć zdrowa ciekawość i chęć dotarcia do prawdy jest jak najbardziej dobra i potrzebna, może się w nas rodzić wątpliwość. Czy współczesny człowiek jest jeszcze w stanie wskrzesić w sobie wiarę i zaufanie? A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia. Jak wiele razy w tym krótkim momencie jest wymieniona osoba Ducha Świętego. On również jest bohaterem sceny z jerozolimskiej świątyni. To właśnie on objawił Symeonowi, że ujrzy Mesjasza, i on natchnął go, aby poszedł akurat w tym momencie do świątyni.
Symeon zaufał, dlatego doczekał się spełnienia obietnicy i doświadczył Bożej prawdomówności. Spotkanie z Mesjaszem napełniło go tak ogromną radością, że nie zawahał się go wziąć na swoje ręce i wypowiedzieć piękny kantyk, który jest zarazem proroctwem o małym Jezusie. To wszystko miało miejsce w jego życiu, bo zaufał Duchowi Świętemu. Każdy z nas poszukuje szczęścia, ponieważ wiemy, że jest ono naszym celem. Wielu z nas upatruje je w Bogu, lecz po jakimś czasie obraża się na Niego, ponieważ nie osiągają takiego spełnienia, jakiego by oczekiwali. Czy to oznacza, że Bóg nas zawodzi? Że nie jest prawdziwym szczęściem? Myślę, że w takich sytuacjach każdy z nas powinien sobie zadać inne pytanie. Czy nasłuchiwałem Ducha Świętego? Czy odpowiadałem na Jego wezwania? Odpowiedź na wezwanie Boga jest bardzo trudna, ponieważ wiąże się z zaufaniem. Natchnienia Ducha Świętego, które rozpoznajemy w naszym sercu, nie są przecież mierzalne, nie można ich zbadać i naukowo udowodnić. Nie możemy również przewidzieć ich skutków i konsekwencji. Jedno jest pewne. Podjęcie ich jest jedyną drogą do prawdziwego szczęścia. Dziś w Kościele obchodzimy Dzień Życia Konsekrowanego. Osoby, które postanowiły oddać swoje życie Jezusowi przez ślubowanie rad ewangelicznych, musiały podjąć w konkretnym momencie swojego życia decyzję o całkowitym zawierzeniu Panu Bogu. Bóg złożył w ich sercach obietnice, a one, jak Symeon, pod natchnieniem Ducha Świętego postanowiły odpowiedzieć na Boże wezwanie. W ciemno. Dzięki temu są dla nas bardzo jasnym znakiem nadziei, że Bóg spełni to, co obiecał. Jednak nie tylko osoby konsekrowane są powołane do całkowitego zawierzenia Bogu. Każdy z nas, jeśli chce osiągnąć prawdziwe szczęście, musi zaufać natchnieniom Ducha Świętego i pokornie, raz za razem na nie odpowiadać.
Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mojego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, jak również zrozumienie i poznanie, abym mógł wypełnić Twą świętą i nieomylną wolę. Amen.